Szybko, Maziu, zaczynaj, póki się wczytuje.
You ain't scared. Yeah.
Hello, Mazzz z tej strony, witam już w kolejnym odcinku z Dead Island.
No.
Jest ze mną niezmiennie Echo, Kriizu
Tak. Nie, nie zmień.
Cześć.
i Fub4r.
No cześć!
A w tym mieszkaniu się jara.
Chyba dużo ziela wypalili.
Ojej, jej, jej.
No, chciałbym.
Tak niefortunnie.
Łonie.
Ogień! Apteczką cię zabiję.
Aż se alko wypiję. Wow.
Gazu zrobił.
Ten pijany i tu widzę jakiegoś zbira.
Nie ma.
Ciekawe, czy dam radę mu strzelić z shotguna w twarz.
Chyba nie. Nowy poziom.
Odpalił się.
A ja mam nowy poziom.
Jestem zbyt pijany, żeby trafić.
No on cierpi.
Chyba mu headshota walnąłem, nie?
Dom się pali, a ja inwestuję w nowe umiejętności.
Nie.
Hehehe. Czyżby...
Wpadłem w palącego się zombiaka.
I tak, i w tym mieszkaniu chyba mamy do oddania czaszkę, co nie? Czy się mylę?
Nie.
Nie?
Myli się chyba.
Aha, spalił się piec. Dobra.
To nie. Maju,
A co się stanie, jak wskoczę w piec?
Czekajcie, włączę kran, może się ugasi.
myśmy już oddawali tą czaszkę na piecyk.
No.
No, teraz tak właśnie. Nie, bo coś mi się wyda, że w tym mieszkaniu było coś ciekawszego jeszcze do zrobienia. Tylko nie wiem dlaczego.
Tutaj jest skrzynka.
Niech mi ktoś powie, czemu nie można podnieść walizki. Aha, bo już zawartość, widzę, była opróżniona.
Jak wszystko co
A, się przyjrzałem.
Który level?
Złodziejstwo zamków, Mazzz.
No już.
Sprawny, taktyczny, już podwójny, już otworzyłem.
A do siebie, Kriizu.
No to wezmę, będę miał na sprzedaż.
Każdy inwestuje w włamywanie.
Okej.
Ja was nie poznaję, ludzie.
<laughs>
Zamknęli nas w łazience, ja nie chcę.
Ja nie inwestuję.
Musisz.
Tylko nie z Loganem, on ma zepsute kolano, nie umie się kochać.
Tak, Logan, postać, która skacze bez zaginania nóg.
No, dlatego mam opaskę.
Niczym Minecraft.
Wszyscy tak skoczył.
Ta opaska mu tak zesztywniła nogę, że nie może jej nawet zgiąć.
<laughs> Bywa i tak.
Chce ktoś sobie furię włączyć teraz?
Teraz, kiedy ja i Cratos przed chwilą zużyliśmy oboje naraz.
Już nie mam.
Hej, może ja użyję furii, gdybym ją miał.
To ją miej.
Bum, bum.
Dzień dobry, proszę pani, co pani się tak gorączkuje?
Ma zły dzień chyba.
Mam wrażenie, że ja...
Rzeżączkę.
To jest możliwe. Dopiero co tu sprzątaliśmy przecież. Pał, pał. Dobra, ciśniemy teraz do kościółka. Co w ogóle w tej teczce było do znalezienia broń, co nie? Dla jednego gostka.
Wziąłem.
No.
A kto by się spodziewał, że to Cratos?
I co do kościółka?
Tak, a w następnej kolejności wracamy na tą główną banoi.
No to...
Bananoi.
Bananoi, ja.
Na banana.
Na banana. Banan wszyscy.
<laughs>
<laughs>
Na banana to by chciała chyba Jean.
Czas, żeby grzesznicy zapłacili, ale on mądrze prawi.
Ja nigdy nie rozumiałem, o co chodzi banan wszyscy.
To z CS-a bodajże.
To jest CS-a.
Bo w Counter-Strike'u jest takie miejsce, co przypomina banan.
A, dobra, wiem.
Swoim kształtem.
Na Dedaście.
To nie, to było na Inferno.
No i właśnie.
No przestań mi psuć, że to było na Nuke'u.
Złą grę mówisz.
Kurczę, pomyliło się wam z Office'em, ludzie.
A ja w końcu zobaczę, jak wygląda moja siekierka
A może Aztek?
Właśnie na Azteku, dzięki Echo, że mi przypomniałeś, ale się pomyliłem, teraz ludzi wkręciłem.
magiczna różdżka.
To było na Azteku, właśnie.
Okej.
To
Jedziemy.
Ej, poczekajcie na mnie, co?
tam było do odbioru coś? Jakaś nagroda?
Nie, znaczy no było krótkie spięcie.
Idę.
Short fuse. Krótkie fusy.
No jak mnie rozsłowo.
Fajnie wyglądam, jak tak robię?
Już patrzę. <laughs> Dziwnie, ale nie, kucając lepiej.
Skaczę na prostych nogach.
O, ona się obróciła. W sumie nic, tylko tak Xian celuje mi w głowę. Co tu twoja?
Ej, czemu to przeleciała przez...
Aha.
Nie rzucaj swoją bronią, Kriizu.
Ona przelatuje przez samochód.
To drugi.
Masz...
To co lubię Dead Island, za to, że widać nogi, tak jak było w pierwszym Wolfensteinie.
Tak, bo w lefcie jedynce.
No, w dwójce już nie ma nóg, mnie to wkurza bardzo.
Serio? I nawet nie zwróciłem uwagi.
W dwójce jesteś kadłubkiem.
<laughs> Dobra, udajemy się teraz na wyspę.
W dwójce lewitujesz.
<laughs>
No. <laughs>
To tak samo jak u nas z tą rozmową było, co by było jakby osoba na wózku bez nóg by stanęła na nich. Czy...
Jo.
W lefcie to zombie biegną na ciebie bez jednej nogi. A...
Jak dasz mu wystarczająco dużo HP, to bez problemu.
No, a zaś w Dead Island walą w ciebie rękami, którymi nie ma.
Czemu Kriizu prowadzi?
Gryzą cię nawet później.
No bo ja lubię, no.
Kriizu?
Chyba coś nas bije.
Dobra, masz echo.
Dobra, przesiadka. <laughs> Zapraszam na tył.
Serio?
<laughs> Nie, Echo, czemu wychodzisz?
No on prowadzi echo, ja nie lubię.
Jechać, ludzie. No jedźcie.
No jedź, przejedź go.
No. Lol, gówno mi się dzieje.
Cześć Maziu.
Ale
No hej.
Nara Maziu.
jak skręcam, to ty...
Haha, mogę strzelać do zombiaków.
A?
Wsiadaj.
No dawaj, jedziesz, jedziesz, ja będę do nich strzelał.
Nie. Jak skręcam, to ty wypadasz.
Chodź, Fub4r, wsiadaj, nie przeciągaj.
No dobra, trudno.
Chodź.
Nie, bo tutaj wiem, że gdzieś jest łopata albo szufla, właśnie, znaczy to tutaj jest to, co trzeba wziąć na questa.
No to ty, to daj, to pomogę ci poszukać w takim razie.
Też ci pomogę.
To znaczy ja tu znalazłem ostatnio tego, właśnie nie łopatę, a szuflę bodajże.
Znaczy, tutaj wiem, że ja znalazłem do tego questa to, co ten gnojek chciał.
Jaki one level mają? O, one... Im się level zwiększa.
No ba, przecież ty levelujesz, nie?
No nie.
Zombie też levelują. Co prawda one nic nie robią, ale też levelują.
HP dostają i damage i tyle, tyle. Statystyki, statystyki.
Typowy młot murarza.
Wow.
Macie tam samochód? Pojedziecie bez mnie?
Mamy.
O.
No możemy pojechać, to ty sobie możesz w razie czego jechać.
To ty tam teraz dojeździe trzeba.
Okej.
Czekaj, to chyba było w tym tu budynku. Tak? Dobrze mówię?
Tak jest. Z jesień śred...
Ojej.
Znaczy co ja gadam, to nie była jesień średniowiecza, tylko ten tulipan. Kij tulipan.
To Lipan to był w mieście.
Dobrze, ale ja właśnie teraz nawalam z broni tulipan. Hej, ty.
Aha.
Oj.
Szufla to ma być, czy co?
Łopata!
Łopata.
O nie, no to kurczę.
Ja mówiłem ci, ja ostatnio tutaj też właśnie szukałem jej i znalazłem tylko szuflę. Nie znalazłem łopaty. Dobra, teraz czas na Gordona Freemana.
Płuc.
No.
Żyje. Żyje.
Ojej, a ja nie.
Nie?
Nie, szybko, szybko, szybko. Czemu siebie uleczyłeś?
Już, spokojnie, Maziu.
<laughs> Naprawdę, on idzie mnie uleczyć, przy okazji leczy siebie.
No.
Maziu, trzeba mieć priorytety, proszę cię.
Właśnie.
No i znowu padłem, lol.
Bo mi zaraz się skończą te apteczki.
To zaraz ja cię uleczę.
Maziu, nie padaj już więcej.
No.
Dobra, teraz jak tam ty ze zdrowiem stoisz? A, dobrze ci. O.
O.
Dobrze ci?
Poślizg.
Dobra. Mnie się skończyły apteczki.
A, ja chyba jeszcze mam.
Nie ma to jak za jednym zbirem się męczyć.
Trzeba było nakupować trochę tych apteczek.
No trzy ostatnio chciałem, ale były niestety tylko średnie.
No, to średnie, Jezu, co to za problem? Ja mam 36 średnich bodajże.
Chłopie.
Pierdolę, ale ja mam zeza. No w końcu.
Uj, poślizg.
I co? Fub4r nic, prawda?
No... Najpierw tutaj starałem się przebić. Kurde, złaź ze mnie, policjancie brudny. Na ziemię i 20, 30 i bez głowy.
Dobra.
30 pompek.
<laughs> Tak. Uuu, toksyna!
Może...
Wow!
Co się dzieje?
Co mi się stało?
Ja nie mam apteczek.
Czy ty mi coś zrobiłeś, Kriizu?
Nie, przez ścianę cię zabija.
Przez drzwi mnie coś walnęło. Podchodzę do drzwi, staram się je wyłamać i nagle padam. Nie? Beka.
Znowu!
Okej, questa bez was ma.
Uważaj lepiej. Ja go biję przez drzwi. Lol.
Czy macie, żeby wcisnąć B, tak?
A to co tu mamy?
Szybko.
Szufla.
Szufla. No to gówno, no to trzeba się tepnąć.
A, to.
Znaczy tepnąć, przejechać się, to ja może poprowadzę.
Nie, no dawaj, wciskaj B, ja już czekam wraz z Echo na was tutaj.
No ja też.
Magicy jedni skaczą i się teleportują.
Dobra, rozmawiamy.
Jeden już próbował, ale mu nie wyszło.
Spoko.
O, powiedział, co wiedział.
No powiedziałem prawdę.
Wyłączyłem latarkę.
No.
No bez kitu.
Aha, no będziemy musieli iść przecież jeszcze do tego hotelu, no właśnie, i tam będziemy gadali z tym, z głosem.
Do hotelu. No ale najpierw trzeba odwiedzić sklepikarza.
No tak, ale teraz wypełniliśmy tę lukę pamięciową.
Łom! Wow, złoty łom.
Co ja chcę, ale ja chcę...
Ale...
O, ciężarek.
A nie, słaby w sumie.
Złom.
Mogę kupić sok cytrynowy.
Śmieszny ten łom.
Ale patrz, Maziu, rozgryźliśmy to, teraz będziemy wiedzieli, o co chodziło.
Fajny łom. Mogę karabin nosić.
No.
Słodko.
Sprzedam tego. To, chcesz może Fub4r... Czekaj, nie to. Chcesz może maczetę wojskową z toksyną już założoną? Level 30, obrażenia 483. Mówię, toksynę ma.
Nie, ja mam druzgoczącą maczetę Bolo 543 damage'a.
Aha, dobra. Skoro nie...
Tutaj coś można odnieść, jakieś wodę, żarcie?
W ogóle tutaj mamy tyle questów, że sprawy rodzinne, Toy Story, poszukiwacz złota, 6 stóp pod dupką.
Wodę.
Dobra, chodźcie, wsiadamy.
Chodź na tył, szwagier.
No.
Okej. Będziemy mogli strzelać do zombiaków, ale fajnie.
Ha, bez kitu, czekaj, muszę tylko pistolet założyć.
Najfajniejsza zabawa, ja to kochałem w Dead Island.
Jak to fajnie mieć wszystko w ekwipunku rozdysponowane jak należy. Ty w ogóle?
A Jean tutaj zostawiamy, żeby ją zgwałcił Sinamoi, serio?
No.
A!
Ty, a w ogóle, bo ja mam wrażenie, że ja cały czas nie mam do zrobienia tej bomby z dezodorantów. Gdzie się ją zdobywało?
Nie pamiętam w sumie, ale wiem, że ona chyba gdzieś na początku.
No właśnie, ja pamiętam, że zawsze od początku...
Echo, jedź wolniej, my chcemy postrzelać.
Że zawsze od początku mogłem robić
Nawet nie mamy do czego.
Czy to...
bombę z dezodorantów, a teraz jej nie mam.
Kurna, no nic nie idzie. A, trafiłem.
Trafił. Uznajmy, że te też zabiliśmy.
Aha. Okej.
Zaczął się.
My nie idziemy robić tego questu z Toy Story i całą resztą tego gówna, z tym oddaniem szampanów?
A to później. Najpierw przejdźmy się do hotelu może.
Najpierw pójdźmy po te szampany, po więcej szampanów.
Lol.
Brum, brum.
No Developers Crafted nam się chyba nie śpieszy, żeby je robić, nie?
Czy ja wiem? Dzięki temu będziemy OP.
Szybę wybiłem, kurde. Jak się jedzie, okej.
Wow, wow, a żeż...
Pijany kierowca, co on robi?
Ciężko za daleko.
O, ej, przebadajmy tutaj wszystko, bo tu będzie mnóstwo kasy. Wow, wow, wow! No, spoko. Echo, twoja apteczka by się przydała. Dziękuję.
Czy tylko mi zmuliło Dead Island?
W takim razie witamy po krótkiej przerwie. Coś chcesz powiedzieć, Cratos?
Nie, nie.
Okej. Chodzimy. Co się dzieje?
Leci sobie w chuja, jak to by powiedział Sam B.
Radio Logan. <laughs>
<laughs>
Can you hear us?
No!
Tak jest, <laughs> ale się podniecił.
Of course. I'll call in a helicopter and we'll be evacuated to the nearest aircraft carrier. But first, you have to get here.
We have wheels, we have gas, we'll get there.
Wheels won't cut it.
Co żeś dowalił?
Cztery kółka to za mało, przyda się samochód.
Why not? Where the hell are you?
W niebie.
That island on the horizon? If you had a high-powered telescope, you'd see me waving to you.
That's where the prison is. Who the fuck are you? A convict? Speak!
Echo, nie denerwuj się.
Nic nie mówię.
A nie, ale ten... Purna się wkurzyła, a w ogóle nie było mimiki twarzy na jej widać.
A doctor, Emily White.
Can we speak with her?
Zauważyliście, że w pomieszczeniu, w którym siedzi ten gostek, to tak trochę jakby dymem zalatuje wszędzie? <laughs>
By one of the infected. She was trying to help him, heal him. I only know all this because of her.
Listen, you try to soften us up by making us feel sorry for your wife and then promise us a way off this goddamn island, all from a fucking prison? Of course we're gonna be suspicious.
How do you think I found you at the hotel? I'm a BDIF colonel, not some thug in a cell.
So why don't you call your own people? Contact the fleet.
Do you hear how bad the reception is?
Właśnie, czemu on próbuje zaangażować do swojej sprawy jakichś tam randomów, tak? Ludzi, którzy są po prostu odporni, zamiast tam swoich ludzi. Taka trochę logika.
She's not just a hotel desk clerk, right?
Ty, słyszałem wybuchowego. Naprawdę.
Ale co?
No, pamiętacie, dźwięk nam się zbugował, zanim weszliśmy.
No.
<laughs>
By a minefield. You have to find a guide through to the bunkers, inland to Mingindi, and find a smuggler called Moen. He knows the way.
Bunkers?
Japanese bunkers from the war. They're mostly destroyed, so you should have no problem entering. They will lead you inland.
All right, White. We're taking you at your word.
Tak więc będziemy teraz szli do bunkiera. Ale zanim pójdziemy do bunkra, to chyba zahaczymy na tego, na
We'll be in touch.
plażę, na plażę. Pójdziemy oddać diamenty, co?
Diamenty?
O, no.
Zadanie ukończone, ptaszek. Fajna nazwa zadania.
Hehe, to chyba nawiązanie do Jean. He, he, he.
Nadal słyszę tego samobójcę, mimo że go nigdzie nie ma, hehe.
Też słyszę.
Dobra.
Ta gra jest bardziej chujowa od Warzy.
<laughs> Ale żart ci wyszedł.
No wiem, przecież nie ma gorszej gry od tamtego gówna.
<laughs>
<laughs> Szczerość.
Wsiadaj.
O, mam tego wybuchacza, on był za hotelem.
No chłopi!
Wsiadasz?
Tak. Na pak... A dobra, nie na pakę. Na boku.
Ale poczekajmy na szwagra.
Jeszcze Fub4r.
A wy tam jesteście, ja myślałem, że idziemy naokoło.
Dobra.
Ja już tam idę tak...
Ej, czekaj, Fub4r jeszcze nie wsiadł.
Ale on...
No i to już możecie jechać, bo ja po prostu poszedłem przez ten resort. Myślałem, że my idziemy z buta.
Jezu, Maziu, zobacz na mapę, zanim zaczniesz wrzeszczeć, jak on daleko już jest.
Co?
Jak już jestem przy wejściu do Sinamojskiego. Ja myślałem, że my idziemy z buta, a nie samochodem.
No, teraz widzę. No, samochodem.
Po to mamy samochód, te cztery kółka przecież.
Ale z buta niby jest szybciej. Tak policyjnie było
Ale benzynę trzeba już zmarnować, wzięliśmy tyle.
No, a benzyny się nie marnuje w dzisiejszych
Ajajaj.
Prawo, Echo.
czasach.
No, kurde, no poślizg.
No, widzę, że już jest.
No zaraz pójdę i z kimś pogadam i oddam questa i będzie wam przykro, że ja rozmawiam z ludźmi. No nie powinienem.
Mówił Iwona.
To ludzie nie powinni z tobą rozmawiać.
Okej, jestem.
Lol, a ja mogę w ten sposób was tu przyciągnąć?
No.
Lol, odepchnęliście mnie nieładnie.
Lololololol. Dobra, idziemy do dżungli, nie gadaj.
Serio, idziemy już teraz do dżungli? A ja chciałem sobie może zapolować na policji.
No, on nas będzie przygotowywał, nie? Bo teraz naszym zadaniem będzie dostać się do bunkra, nie?
Trzymaj tylko, żeby ci dupy nie urwało.
Ej, ale mieliśmy udać się na plażę. To jak robimy? Idziemy najpierw na plażę, a w następnym odcinku już zaczniemy dżunglę, dobra?
No to na początku...
No.
Tak.
No to ustalone. Do samochodu. <laughs>
Tylko nie do tego.
<laughs>
Chyba.
Ale chcę pogadać z Jean, że ona obciąga.
Nie.
Mhm.
Możemy tu zostać, Jean, nie obrażaj się.
Dobra, bierzemy. Tak.
Tylko...
Ona nie chce wsiadać do samochodu.
Pojedziemy tym, ale to zostawimy gdzieś po drodze, będzie beka, okej?
W sumie można. <laughs>
Chodźcie, zostawimy ją gdzieś tam w pizdu, będzie beka.
Okej.
Kto jest koło mnie?
Ja.
Sam B.
To się będziecie tam bawić, siadać w kółko, wszyscy gotowi?
Dobra, a już nie, ja już nie. Ja już jestem.
Ciu, ciu.
Echo, wejdźcie do przodu, dobra.
Pozabierali mi tego.
Znowu.
<laughs>
Weź się, echo.
Jadąc tym gównem nic nie widać.
Dobra, tu możesz się już chyba zatrzymać, wiesz?
Nie.
Nie, dalej, dalej.
Dalej, ja mam to zaznaczone.
Ale ja tam chciałem zjechać.
Ja mam to zaznaczone. To zaraz będzie mógł zjechać.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze kawałek.
Jeszcze nie, tutaj zaraz będzie po prawej.
To ja nie zaznaczałem, więc nie krzyczcie na
Jeszcze.
Ja właśnie teraz mam mapę
mnie.
Tu po prawej, tu po prawej.
zaznaczoną.
I tu jest wjazd, jej.
Mhm.
No to Jean, szykuj się, mam nadzieję, że umiesz pływać, bo będziesz mokra.
<laughs>
Boże, jakie to dwuznaczne.
Powiedzmy.
Je, he, he, co się dzieje?
Wow, wow, wow. Ej, dobra, ja idę na pierdaka już.
Dobra, tutaj chyba starczy.
Echo.
Dobra.
To... Ała.
I jedziemy.
To idźcie, ja tutaj zostanę.
No, a potem naciśnie B i się teleport, nie?
Nie, bo jak pójdziecie wszyscy, a ją tutaj zostawicie, to ona się cofnie, a nas chyba też.
No nie wiem, ja już idę oddać szampany, już jestem blisko. Wchodzę na molo. Molo, lo, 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 lo.
Czekaj, Maziu, na mnie, proszę cię, bo...
I na mnie, i na mnie.
Don't be a black.
Grenade! <laughs>
Buuu.
Najgorsze, że mi się zbugowało i nie jestem w stanie tworzyć tych Deo Bomb. Bo nie odebrałem nagrody od jednej z misji.
Wybuchowy.
No tam wybuchowy, olać to.
Daleko jeszcze.
Dekapitacja.
Nie, końcówka, dosłownie końcówka. Dlatego nie lubię tutaj chodzić.
Wyjebałem mu z pięści.
Dlatego nie lubię tu chodzić, bo to jest strasznie daleko.
No nie mogę.
Skacz, skacz.
No nie mogę, bo miałem ten. Staminy nie miałem.
Aha. Teraz wielka radość, jej.
O, co mam u niego?
Tak, oczywiście.
Pieniążki.
Oczywiście dostarczę ci szampana.
Alkohol.
Uhu, kurde, ona była orgazm, co?
<laughs> Jej, dobra, to już u mnie wszystko, ja miałem tylko 4.
Dobra, ile mam diamentów?
No.
Może 2 razy diamenty, kurczę.
Narkotyki!
<laughs> Narkotyki.
Ty, ale gdzieś był chyba w więzieniu gostek, któremu trzeba było dostarczyć narkotyki, nie?
Ale nie, bo on chciał jakąś specjalną działkę, nie takiej.
Aha, rozumiem. Ja tego pamiętam, że był taki.
Bo co to ja mam chyba dużo już narkotyków. Nie, jeden.
Ile ty tych szampanów masz?
Narkotyki, z tego co wiem, są tam w kiblu. A poza tym wiecie, gdzie jest ta gazeta, o której mówiłem?
Ile ty tych... No, zaraz Fub4r pokażesz. Tylko...
Tutaj, właśnie koło mnie, w tym miejscu tu, o tu, gdzie teabaguje to miejsce.
Dawaj ten narkotyk.
Fakt.
No fakt.
Ile ofiar zabierze zaraza? Tajemnicze. Wielka afera.
Patrzcie, Sveti.
<laughs>
Bring me champagne, bring me champagne, bring me champagne. No ale ja nie mam szampana, to skąd ci bring?
Bring me. Bring me jej szampana. Echo, nie chcesz dostarczyć jej szampanów?
Nie mam szampana.
Przynieś szampana, to zabawimy się, jakby się świat, kurwa, koniczył.
Aha.
A jak się świat, kurwa, kończy.
Koniczył.
Dostarczyłem szampany w przerwie.
Aha, rozumiem.
I tylko jednego szampana na niestety.
Ja dostałem tylko 2 diamenty, a potrzebuję jeszcze 3.
No.
Ja będę miał idealnie 5 chyba.
No chodź, Logan. Co ty tam wskakujesz? No chodź.
Do wody!
Padłem, muszę znaleźć wyjście.
Do wody poszli.
Potraduję się, Loganie! No nie bądź taki Logan!
W wodzie. Nie loguj.
<laughs> O, dał mi 3 razy diamenty.
Logan się wyloguje. Wow.
Co za... Co chcesz za to? Gadaj.
Nic, bierz! Nie wkurzaj mnie, bo ja mam i tak dużo miejsca.
Dziękuję ci bardzo.
Ty też alkohol wyrzucę do wody, niech się ludzie spiją.
<laughs>
Bring me champagne. Patrzcie, butelka lewituje w wodzie, nie wpada na dół.
Niech się ryby spiją.
Ej, no kto tu rzuca we mnie tymi skrzynkami?
<laughs> To ja.
Kto jest takim... Co za czarny?
<laughs>
To jesteś naprawdę chory. Niewinnych próbuję zabić.
<laughs>
Lol.
Ej, to wiesz co? To niech ktoś tu zostanie. Ja oddam tego questa z tym, bo trzeba powiedzieć tej siostrze, że tutaj jest, nie?
No.
Po prostu wezmę tam, pobiegnę na speeda, powiem jej, że jej siostra jest i wtedy trzeba jej znowu powiedzieć, tak, twoja siostra żyje, chuj ci w dupę.
No.
Bring me champagne, bring me champagne, bring me champagne.
I trzeba...
To może w takim razie, może żeby po prostu tutaj nie nudzić nikogo, będziemy w następnym odcinku już zachodzić do dżungli.
To ja tutaj poczekam z Mazią.
Tak więc żegna się z wami Mazzz oraz Echo,
Zajdziemy w ciążę.
Papa z samochodu tutaj, lalele.
Szwagier,
<laughs> Hehe, zajdę w ciążę.
no i Kriizu, który jedyny przy mnie został dzisiaj.
Cześć, cześć.
Trzymajcie się i cześć.
Kiedy przyjdziesz po mnie ubrana w kontury nocy, obejmiesz mnie czule, poczuję twój chłodny dotyk. Jak bezbronny motyl, moja dusza uwięziona w klatce, dziś w końcu będzie wolna, rozkołysana wiatrem. Niczym jaskier spisałem swój testament, ubrałem go w poezję, z którą wciąż romansowałem. Teraz staję przed Panem, poddaję się Jego łasce. Żegnajcie, spotkamy się, gdy każdy z was zaśnie. Gdy odejdę, kiedy błękit wezwie mnie, nieśmiertelne pozostaną wersy te, gdy odejdę. Kiedy błękit strawi mgłę, pójdę pewnie, anioł poprowadzi mnie. Gdy odejdę, kiedy błękit wezwie mnie, nieśmiertelne pozostaną wersy te, gdy odejdę.